Państwa misją będzie zabezpieczenie ważnej próbki oraz sprowadzenie jej na ziemię. Po wylądowaniu na księżycu będziecie mieli doby na ukończenie misji. Próbka znajduje się w widocznej przed państwem kapsule. Zaprojektowano ją tak, by utrzymywała niską temperaturę w swoim wnętrzu. Jeżeli jest nietknięta, nie będzie kłopotu z jej wywozem. Jeżeli jednak zewnętrzna powłoka lub termostat są uszkodzone, należy zachować szczególną ostrożność. Tak, doktor Song? Jaka substancja znajduje się w kapsule? Dlaczego musi być w niskiej temperaturze? Cóż, ta informacja zaginęła wskutek wypadku. Proszę mówić dalej. Próbki mogą znajdować się w trzech miejscach. Podczas wypadku na stacji zapanował skrajny nieład, więc nie wiemy, czy zostały naruszone. Nie ma potrzeby przywozić wszystkich. Proszę się skupić na zabezpieczeniu chociaż jednej. Nie sądzą państwo, że należałoby nam powiedzieć coś więcej? Nie jesteśmy byle kosmicznymi tragarzami. To misja jak każda inna. Wypełnimy swoje rozkazy.